Młodzi sportowcy z Pszowa nie mają powodów do kompleksów w porównaniu do ich rówieśników z innych miast. Za to też zostali nagrodzeni w Pszowskim Urzędzie Miasta. Wśród laureatów znalazł się Mikołaj, mający zaledwie dziesięć lat i już tytuły mistrzowskie na swoim koncie.
No muszę ćwiczyć dwie godziny dziennie. Yy, jakieś ćwiczenia ruchowe robić.
Mikołaja spotkaliśmy kilka tygodni temu na turnieju szachowym w Rydułtowach. Wówczas w ferworze walki znalazł dla nas tylko chwilę.
Gram, bo to rozwija umysł i gram już cztery lata i bardzo mi się to podoba, bo dodaje dużo frajdy.
Jak okazało się na koniec turnieju, właśnie Mikołaj okazał się najlepszy. W cuglach pokonał wszystkich, nawet starszych i teoretycznie bardziej doświadczonych uczestników. Ceną za sukcesy sportowe jest poświęcenie nie tylko pieniędzy, ale także czasu wolnego.
Pieniądze są przede wszystkim bardzo ważne, ponieważ ja jako sportowiec uprawiam e, moim zdaniem ciężką dyscyplinę e, sportową, jest to wyciskanie sztangi leżąc. E, treningi są bardzo dużo objętościowe i bardzo dużo czasu mi e, czasu zajmują i myślę, że pomoc finansowa, e, jaką dostałem, bardzo mi się przyda. Chodzi głównie mi o suplementację, która jest mi potrzebna.
Dobry sportowiec to prawdziwy skarb i to nie tylko dla swoich rodziców, ale także dla miasta. Nie od dziś wiadomo, że ich sukcesy to doskonała promocja, dlatego tych młodych trzeba wspierać.
Oczywiście zawsze ta promocja robiona przez miasto jest taką y, promocją bezpośrednią, ale jest wiele takich ludzi, którzy jest takimi na, naturalnie promują nasze miasto, są takimi naszymi ambasadorami i w sporcie to się przejawia bardzo y, szeroko. No i właśnie dzisiaj spotkanie z tymi, którzy są takimi naturalnymi ambasadorami Pszowa.
Do tej pory wspominaliśmy o dwóch dyscyplinach sportu, które akurat w Pszowie mają wyjątkowo mocną reprezentację, ale jest jeszcze jedna, to siatkówka. Ola nie jest jeszcze pełnoletnia, ale już wie, ile sport na poziomie profesjonalnym wymaga poświęcenia.
Na pewno e, trzeba poświęcić bardzo dużo czasu. Mm, No to jest raczej takie najważniejsze, bo my mamy treningi codziennie, mecze gramy w sobotę i niedzielę. Mm, To jest bardzo dużo czasu i bardzo dużo właśnie wyrzeczeń. Mm, Tak samo jeżeli chodzi o naukę, to te, też my nie mamy tyle czasu, e, co inni ludzie.
Ważne, że ich poświęcenie i ciężka praca są doceniane.
Dzieci uczęszczające do szkoły podstawowej numer jeden w Pszowie przygotowują wielką premierę Jasełka. Jednak nie będą to takie jasełka, do których większość z nas jest przyzwyczajona.
Są to nietypowe jasełka, ponieważ to, o czym my chcemy opowiedzieć, jest to istotne, że występuje tu czwarty król. Zwykle znamy tylko postacie trzech król, króli i w związku z tym właśnie zmieniają się takie scenki, podczas których występują również postacie bajkowe i to bardzo podoba się dzieciom.
Ale jeśli chodzi o treść przedstawienia, to najlepiej oddać głos samym młodym aktorom.
To będą mm, cztery bajki tak jakby pomieszane. O Jezusie i Maryi, o Gerdzie i Kaju, y, o dziewczynce z zapałkami i o, o Jasiu i Małgosi.
O dziewczynce z zapałkami, o Jasiu i Małgosi.
Tyle bajek w jednej opowieści to nie lada wyzwanie. Ważne jednak, że dzieci podchodzą do tego jak do świetnej zabawy.
Niektóre rzeczy nawet są zabawą, bo my się też tutaj bawimy czasami.
No,
Czasami?
No,
ćwiczymy głos.
ćwiczymy jak, jak recytować.
Bo pewnych rzeczy nauczyć się trzeba, a wszystko po to, aby olśnić rówieśników i rodziców podczas jasełek, które odbyły się w ostatni piątek przed świąteczną przerwą. W misternie przygotowanych kostiumach i wyuczonymi na przysłowiową blachę tekstami dzieci prezentowały się wprost zjawiskowo. I choć przygotowanie przedstawienia wymagało wiele pracy, to była to dla nich spora frajda.
Dzieci w ogóle bardzo chętnie uczestniczą w tych zajęciach, podoba się im to, co robimy, podobają się im pomocy, z jakich mogą korzystać, bo tak normalnie bez tych zajęć unijnych pomocy takich nie mieliśmy w szkole, a już na pewno nie w takich ilościach.
O projektach unijnych wspomniano nie przez przypadek, bowiem wyposażenie grupy teatralnej, jak również między innymi sali zajęć literowych czy zajęć z uczniami wybitnie uzdolnionymi matematyczno-przyrodniczo, finansowane było właśnie z Unii Europejskiej.
Dzieci wiele zyskają na tych zajęciach, ponieważ mają bardzo ciekawe pomocy dydaktyczne. Mnie na lekcji no nie jest to możliwe, żeby coś takiego wykorzystać. Natomiast w grupach świetnie pracują. Widać, że one są zainteresowane bardzo. Jedne liczą, inne tutaj się bawią przyrodniczo, rozwijają swoje pasje i to jest jedyna okazja, żeby móc jakoś te dzieci, te perełki oszlifować.
Szlifować perełki, a jednocześnie eliminować niewielkie skazy na niektórych brylancikach, na przykład w czasie zajęć z logopedą.
Trzeba kulnąć y, kostką i tyle, ile będzie y, ten kropek na kostce, tyle trzeba jechać i trzeba y, powiedzieć, y, jaki obrazek jest na, na tym.
A to są trudne słowa? Nowe wyposażenie szkoły to nie tylko radość dla dzieci, ale również większe możliwości dla kadry nauczycielskiej. A co za tym idzie, lepsze wyniki w nauce.
Jeżeli dziecko tylko coś widzi, y, słyszy, y, to nie wszystko. Jeszcze musi czasami dotknąć, samo tego doznać, spróbować i wtedy jest efekt.
Efekt, czyli dzieci, które lekcje w szkole spędzają nie z obowiązku, ale również dla przyjemności.